Kochani, witam Was bardzo gorąco na kanale Gotowaćkażdymoże. Dzisiaj bardzo fajna, szybka potrawa, rybka. Ja tutaj akurat mam przygotowane 6 kawałków ryby mintaj w takich kostkach. Jest to naprawdę bardzo łatwa potrawa do przyrządzenia. Nie zajmuje bardzo wiele czasu, aby ją przygotować. Przygotowujemy w piekarniku. W każdym bądź razie nie ma na co czekać. Ja już od razu zabieram się do działania. Mówię Wam po kolei, co i jak przygotowujemy. Ok, moi mili. Tak jak mówiłem, 6 kawałków w kostkach mintaja. Oczywiście, jeżeli macie płaty, które po prostu możecie wyłożyć w takim naczyniu żaroodpornym, też nie ma żadnego problemu. Ja w każdym bądź razie mam właśnie w kostkach. Ryba oczywiście jest odmrożona, nie kładziemy ryby zamrożonej, dlatego że w tym momencie ona się nam ugotuje. Chcę, żeby ona odrobinę się podpiekła właśnie w tym sosie, który będę również przygotowywał. Dobrze, kochani, tak jak wspominałem, 6 kawałków. Ja odstawiam sobie troszeczkę tutaj na bok. Pierwsze co robimy, to oczywiście kroimy cebulę. Cebulkę. W międzyczasie chciałbym Wam tylko oczywiście przypomnieć o konkursie, o którym wczoraj poinformowałem na kanale. Pamiętajcie o tym, że każdy komentarz, który udzielicie na kanale Gotowaćkażdymoże, po prostu zalicza się do konkursu. Im więcej komentarzy, tym zwiększacie szanse na to, aby po prostu wygrać te właśnie krzesełka, które są w głównej mierze do wygrania. Są dwa krzesełka do wygrania, są również nagrody pocieszenia. Oczywiście one też będą później, powiem dokładnie, o jakie nagrody pocieszenia chodzi. Na pewno nie będziecie zawiedzeni. Kochani, tak jak już wspominałem, cebulkę kroimy, wkładamy do miseczki na razie. Pamiętajmy również o tym, jak kroimy czy cebulę, czy marchewkę, czy cokolwiek innego, aby kroić bezpiecznie, tak? Palce po prostu na takim zagięciu po prostu trzymamy nasz produkt, który chcemy pokroić i oczywiście kroimy na desce. Ok. Teraz tak, jeszcze jeden kawałek cebuli. Także tak jak wspominałem, moi mili, konkurs jest ogłoszony 19 stycznia, chciałem powiedzieć, 19 grudnia będą ogłoszone wyniki, także oczywiście zapraszam, będzie live na żywo. Wtedy raczej najprawdopodobniej nie będę gotował, tylko i wyłącznie po prostu ogłosimy wyniki, ogłosimy zwycięzców, którzy wygrali nasze stule, czyli nasze krzesełka, tak?
Nasze pomidory, nasza ryba będzie robiona w pomidorach. Pomidory będą w ósemeczki, a następnie będzie przygotowywany taki specjalny sos na bazie kopru i chili. Także pomidory oczywiście kroimy w ósemeczki. Ja zanim jeszcze pokroję w ósemki, oczywiście odcinam tutaj te twardsze części w pomidorkach. Idealnie nadawałyby się pomidory koktajlowe, jednakże akurat w chwili obecnej nie mam pomidorków koktajlowych, względem czego kroję na takie części i już, moi mili, kładę na <laughs> moje pomidory, kładę na moją rybę. Teraz tak, cebulkę, którą wcześniej również kroiliśmy, wykładamy na naszą rybę. Sami widzicie, że danie jest naprawdę prozaiczne, jest bardzo proste do przygotowania, a smak jest rewelacyjny. Ja jeszcze odrobinę, których mi właśnie zostało suszonych pomidorów, jeszcze odrobinę tutaj właśnie wykładam. Jeszcze tak utykam. Nie mam już ich dużo, także tutaj na wiele nie liczę, jeżeli chodzi o smak, ale dosyć dwa pomidory, które skroiłem właśnie do ryby, powinny w zupełności wystarczyć. Ale dodam jeszcze odrobinę tych. Moja potrawa już tutaj właśnie ta ryba w pomidorach oraz cebuli jest już przygotowana. Ta główna baza, ta główna podstawa. Teraz przygotujemy taki sos, którym będziemy po prostu to wszystko zalewać. Tutaj mam około 300 ml śmietany do zup i sosów. Oczywiście do środka dodajemy sos chili. Chili sos. No i pohakany koperek, który również dodamy do środka i tak przygotowaną właśnie ten sos do zalania, to wstawiamy dosłownie na jakieś 10 minut do lekkiego podgotowania. Oczywiście w międzyczasie będziemy mieszać w garnuszku. Następnie zalejemy tę naszą całą formę, na której znajduje się ryba, zalejemy właśnie tym sosem. Pamiętajcie, 300 ml śmietany, może być śmietana kremówka, tak? Może być śmietana 30. Ja de facto korzystam ze śmietany 18, także bardzo również polecam. Kilka kropel chili, oczywiście nie przesadzajmy z ostrością. Ja jeszcze do tej mojej śmietany dodam odrobinę Soli, jak i pieprzu. Pieprz mam z domieszką czarnuszki, także moja potrawa będzie, tyle powinno wystarczyć, z tego względu, że chili wcześniej dodawałem, dodam jeszcze odrobinę soli. Och, pachnie, pachnie naprawdę idealnie. Dobrze, i tak podgotowuję delikatnie przez 10 minut, mieszając, żeby wszystkie moje składniki się połączyły, a następnie zalewam moją formę. Mojej formy, dlaczego nie dodałem aż tak dużo soli do mojego sosu, dlatego że ja również moje pomidory, cebulę oraz rybę posoliłem na mojej formie tutaj tej żaroodpornej. Ja jeszcze odrobinę oczywiście nie omieszkam posolić, aby ta moja potrawa była doprawiona. I to w zupełności wystarczy. Jest popieprzone, posolone. Dodam jeszcze odrobinę, moi mili, ziół prowansalskich i to wszystko zaleję właśnie tą śmietaną z tym koprem oraz chili. Moja potrawa będzie smakowała idealnie. Dobrze, teraz tak, ja już zalewam moją rybę właśnie tym koprem, tą śmietaną, tym sosem właśnie zmieszanym z chili. Kochani, to już pachnie idealnie, <laughs> zanim jeszcze wstawiłem do piekarnika. W każdym bądź razie tak przygotowaną potrawę wstawiam do piekarnika na 30 minut. Kochani, 180 stopni, 30 minut i gotowe. Ja przytrzymałem odrobinę dłużej, około 40 minut właśnie w piekarniku, temperatura 185 stopni. De facto w przepisie de facto było 200 stopni przez 30 minut, ale mam nadzieję, że się wszystko ładnie udało, że się po prostu ta ryba no, ugotowała w tym sosie, tak? Ok, moje naczynie żaroodporne odstawię na bok i pokażę Wam, jak wygląda mój dzisiejszy obiad. Proszę bardzo. Także my od razu skosztujemy, spróbujemy, co nam dzisiaj wyszło. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Od razu przestawię odrobinę kamerę, tak żeby pokazać. Wygląda to naprawdę ładnie, apetycznie. Z tymi właśnie pomidorami, jak i z tymi suszonymi pomidorami. Ok, moi mili, no to próbujemy.
No i przede wszystkim właśnie tą moją rybę z tą cebulą, z tymi pomidorkami. Kochani, pycha. Naprawdę pycha. Ten sos chili nie jest aż tak bardzo, dodałem go dosyć sporo, jednakowoż to nie jest właśnie, nie jest taki ostry, jakbym przypuszczał. Poezja. Obiad wyśmienity. Kochani, polecam ten przepis. Bardzo łatwy, szybki do zrobienia. A ryba wychodzi genialna. Dobrze, moi mili, na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia następnym razem. Ja Wam oczywiście życzę smacznego, jak i oczywiście bardzo gorąco Was zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, który został rozpoczęty właśnie w dniu wczorajszym. Także do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem na kanale. Cześć, trzymajcie się. Na razie.